Mówi się, że w życiu nie ma nic za darmo, a u nas B jest co chwilę.
What? Mam w tym grać?
Nie wiem, jak chcesz, to nie graj.
Co ty mutację przeszedłeś przez to lato, czy co?
Tak. Nie, przez te wakacje jaja mi obrosły i mutacją.
A, czyli się nie golisz, tak?
No, zobaczysz, jak będziemy w akademiku.
Ja muszę wyjść z gry, czekajcie.
Może i lepiej dla nas.
Będzie łatwo.
<laughs>
Obroniłam cię, Rutek, nie ma problemu.
Dziękuję, ale to, że lipa mi strzela w łeb.
Albo stoisz, kurwa, jak słup.
No jak mam kurwa stać, jak ci pałac holduje?
Nie wiem, stać możesz w ruchu.
Chyba w kiosku.
Wow, Rutesi! O kurwa! Jak on napierdala!
Jestem tak zdolny, kurwa.
Zdolny jest, no, zdolniacha.
Gdybym cię nie znał, to bym pomyślał, że to jeszcze zrobiłeś z premedytacją.
<laughs> Że on chciał ich trafić, kurwa. <laughs> No, KNS, kurwa. Dobra, nieważne. <laughs> Schody, schody do prawej.
Jeszcze jeden.
Nice.
Dobrze, jestem takim dobrym snajperem.
<laughs> KNS doesn't hit the no-scope. <laughs> Does hit the pistol. <laughs>
A patrz.
A, Mamma mia.
Rojek.
Blisko lewo. Ole kiera, kurwa, esport.
Jak oni się wbili na B?
Rojek, jak masz taką kropkę na środku, to musisz tą kropką celować przeciwnika, żeby go trafić.
A wiesz, że jak masz aparat mowy, to nie musisz go cały czas używać, tylko możesz zamknąć ryj czasami.
Teraz to mnie zraniłeś.
<laughs>
Jeszcze dam ci drugiego tipa. Jak jest Molly, to ty musisz <laughs> uciekać z niego, a nie biegać wokół niego.
Ja robię człowieku szamański taniec na Mołotowy, nie?
60 HP straciłeś, bo się zgubiłeś, kurwa, w Polaku.
O kurwa.
No, no.
Elon Musk w rakietę dostał tym najdem.
<laughs> Prawo wyszedł!
<laughs>
Kurwa mać, no nie wiem.
Rozpierdol go, dobrze, Rutecki. Podążam, ajajaj. Patrz.
Uwaga plecy.
Ej, Rutek wiedział, że umrze, więc chciał do grobu kogoś jeszcze pociągnąć ze sobą. <laughs> Defuję. Za gejem leży. Panowie.
Widzisz, tak was właśnie wyszkoliłem. Super robota, chłopaki.
Ta, no. Przez te 2 miesiące, kiedy z nami grałeś, kurwa.
Bo ty jesteś z Kolim.
Yeah.
Na lana was rzucili smoka, uważaj. Dać mu kosę.
Ale jestem mocny! Temperatura!
Temperatura.
Kurwa, ale...
A, B jest! Bo mi pierdoli, no.